Kolejne pytanie. Czy kolektor pokarmu jest bezpieczny? Kiedy go kupić? Jak jest w promocji. <laughs> Nie, żartuję. Akurat nie jest wcale drogi. W porównaniu z laktatorem to dziesięć razy tańszy. Kolektor pokarmu, co to w ogóle jest? Bo teraz część z Was ogląda i pewnie nie ten. Bo faktycznie zauważyłam, jak prowadzę zajęcia, że nie każdy słyszał w ogóle o kolektorze. I przyznam Wam, że ja pierwszy raz zobaczyłam taki kolektor, usłyszałam w ogóle o nim u pacjentki. Bo też wcześniej jakoś tak nie doszło do mnie takiej informacji, że jest coś takiego jak kolektor. Ja nie używałam. Kolektor to jest taka silikonowa buteleczka, która jest, jest miękka, można ją ścisnąć. Ona jest z lejkiem, czyli tak podchodzi trochę pod taką z wyglądem jak buteleczka od laktatora. I tylko że to jest jaka jednoczęściowa silikonowa. Jak ją ściśniemy, przyłożymy do piersi, puścimy, to wtedy wytwarza się podciśnienie i mleko dzięki, znaczy przede wszystkim się dobrze wtedy trzyma, bo jest mała, lekka i mleczko sobie wypływa. Wspiera taki wypływ mleka. Używamy wtedy w różnych sytuacjach. Używam, na pewno nie będzie to y, jako zamiennik laktatora. Nie mamy tam takiej jakby nad tym, powiedzmy, kontroli, ile tego mleka wypłynie, nie wiemy, czy do końca faktycznie pierś opróżni. Różnie bywa. Więc to tak wspierająco bardziej. Zaletą jest, no na pewno cena, <laughs> ale też zaletą jest to, że nie mamy żadnych sprzętów, nic tu nie musimy, prądu nie potrzebujemy i jest to lekkie bardzo i możemy tego używać podczas karmienia dziecka. Bo z laktatorem no, trudno by było utrzymać jeszcze odpowiednio, żeby ten lejek tam nie przesuwał się i tak dalej. Nie? Więc dziecko przystawiamy, najlepiej z pozycji spod pachy, bo wtedy mamy tutaj dobry dostęp i, e, i przysysa się ta buteleczka i, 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 i co to nam daje? Albo w nawale pokarmowym, kiedy wiemy, że dziecko nie da rady e, nam do uczucia ulgi wyjeść i wiemy, że po tej jednej piersi on już odpadnie, w cudzysłowie mówiąc, a druga jeszcze biedna zostaje i woła o pomoc. No i wtedy ten laktator, ten kolektor nam od razu odciąga, tak? I też oszczędzamy sobie czas, że nie musimy po karmieniu odciągać laktatorem, tylko to się dzieje jednoczasowo. I też w sytuacji, kiedy chcemy pobudzić, znaczy właściwie trzy bym powiedziała sytuacje są. W sytuacji, kiedy chcemy pobudzić laktację, czyli też um, najlepiej dziecko pobudza laktację tak naprawdę, no ale różne, różne są sytuacje. A więc też, też ten czas sobie wtedy Czas sobie kupujemy, <laughs> że tak powiem. I w sytuacji też, kiedy piersi po prostu przeciekają i najbardziej przeciekają, kiedy właśnie dziecko ssie i druga pierś przecieka, no i trochę szkoda teraz, żeby to mleczko, jeśli w dużej ilości wypływa, to szkoda, żeby do wkładki tej bawełnianej po prostu uciekało. No to jeszcze jest kwestia muszli laktacyjnych, ale to mleczko nie nadaje się do spożycia, tak, tylko do pielęgnacji. A tu z kolektora, z tej buteleczki możemy dziecku podać to mleko do jedzenia. Więc taka oto e, ten, zaleta. Aha, jeszcze było pytanie, kiedy go kupić. E, on się może Wam nie przydać, a jeśli będzie taka potrzeba, to spokojnie możecie sobie go kupić, bo dostępność jest, jest duża po porodzie. Ale jeśli chcecie, to, to możecie i przed porodem. No nie wiem, kwestia jest dowolna. Na pewno w trakcie porodu nie będziemy kupować. <laughs>